Witajcie towarzysze, z tej strony ja, wasz kochany Marszałek Daniel, to jest kolejny odcinek z naszej kochanej serii Prototype. Troszkę minęło towarzysze czasu od poprzedniego odcinka, no ale jak dobrze pamiętacie towarzysze, w poprzednim odcineczku w sumie co my robiliśmy? <clears throat> W sumie ostatnią towarzysze myśl, jaką mam w ostatnim odcineczku z Prototype'a, to jest pokonanie kogo? Nie pamiętam, jak on się nazywa, ale pamiętam, że zdobyliśmy dzięki... A, już pamiętam towarzysze, zabiliśmy tego generała, który nam dał nową umiejętność, czyli ostrze oczywiście. Dokładnie ostrze. Czy może się zmienimy, żeby tutaj nie wzbudzać uwagi na przykład żołnierzy. No, tak jak mówiłem, zdobyliśmy ostatnio nową umiejętność. Heller już troszkę, można powiedzieć, przestaje ufać Marcelowi, czy już przestał wcześniej ufać, ale teraz już bardziej ma trochę mętlik, ponieważ ostatnio się dowiedzieliśmy, iż Alex broni czegoś takiego jak White Light? Coś tego typu, White Light, jak dobrze pamiętam. To było dawno, to proszę, więc wybaczcie, jeżeli jakieś tam takie błędy tutaj będę miał językowe. No, ogólnie chodzi o Black Lighta. Ta substancja, jakby ktoś nie oglądał może poprzednich odcineczków, służy do tego, żeby wytępić naszego wirusa, co oczywiście jest pożądane przez Hellera, no bo jednak on chce zniszczyć całą zarazę, która zniszczyła jego rodzinę i ogólnie wszystkie rzeczy. Więc towarzysze, myślę, że pociągniemy sobie tutaj tą historyjkę i zobaczymy, co dalej będziemy mieli w tym temacie, jeżeli chodzi o Alexa White Black Light. Nie, White Light? Nie pamiętam, zaraz zobaczymy towarzysze. Na razie może zobaczmy po prostu cutscenkę, co tu będziemy mieli. O, White Light, dobrze pamiętałem. Więc zobaczmy, co tu będziemy mieli.
James, Athena learned that Colonel Rooks is moving all of Dr. Koenig's old science team into the Green Zone.
Good chance some of them are working for Mercer. If I could get to them, maybe I could find out what Mercer's up to.
My thoughts exactly. Colonel Rooks is holding a briefing right now about them and their new team lead, Dr. Archer. Athena says she's Koenig's replacement. In fact, he handpicked her.
Then she's probably evolved too. I'll be at that meeting.
No jak sami widzicie, towarzysze, no musimy tutaj położyć sobie oczywiście jakiegoś żołnierza Blackwatch. Gdzie mamy jakiegoś najbliższego żołnierza Blackwatch? No najlepiej by było iść do ich jednostki, ale nie mamy ich jednostki w pobliżu, więc gdzie moglibyśmy znaleźć najbliższą jednostkę? Na pewno w bazach wojskowych właśnie jest, tak jak mówiłem wcześniej. I jak przy jakichś takich punktach ważnych na pewno są. No akurat, o, chyba tu będzie jakiś punkt z żołnierzami. Akurat na tą misję nie mam żadnej formy żołnierza Blackwatch. W ogóle to jest ciekawe, że Heller nie może sobie sam, że tak powiem, przywrzeć takiej formy, no bo przecież jednak myślę, że co jak co, ale on by mógł zrobić taką rzecz, a nie może, nie wiem czemu, jakoś to dziwnie wygląda, ale nic, to chodźmy po prostu na odprawę i zobaczmy, co będziemy mieli na tej odprawie przy nowym zespole.
Oczywiście latamy, ale nikogo to oczywiście nie dziwi, przecież każdy lata w tym mieście, przecież to jest normalne. Ale myślę towarzysze, że jeżeli mi się uda, to może kilka odcineczków sobie weźmiemy teraz jakiś z Prototype'a. No przynajmniej myślę, że spróbujemy chociaż jakoś może równo z naszą serią Polak Węgier. Jeszcze zobaczymy, ale na razie towarzysze nie zaprzątajmy sobie tym głowy, tylko chodźmy po prostu na odprawę.
My company is heading up what's left of Dr. Koenig's team, which means your platoon has just become part of that detail.
They reporting to Dr. Archer now?
You will request permission to speak before opening your mouth, shitstain.
Thanks to recent breaches in security, you will be given only the information you need. All other intel will remain with Lieutenant Riley and myself. Additionally, so neither of us has to spend time unfucking your screw-ups, Lieutenant
Wybaczcie towarzysze, wydaje mi się, że tutaj jednak troszkę za cicho jest, ale to później zmienimy.
Riley will be commanding this dismissed.
Ballista 4-4, the first group of scientists in transit Site 1. Pick up and transport to Site 2. I'm sending coordinates now.
Roger that.
Wiecie co towarzysze, mi się wydaje, że tutaj ten dźwięk jest ciutkę za cicho, jak patrzę na nagraniu.
We're Oscar Mike.
Wezmę może tutaj, podrasuję trochę dialog, żeby troszkę głośniej. No właśnie, zapiszemy sobie. No bo jednak sam nie chcę, żebyście mieli jakiegoś dyskomfortu przez to. A jak widzę, reszta dźwięków jest ok.
James, what did you find out?
The scientists are already here. They're being flown in from the YZ. I'm on my way to meet them. Maybe get a lead on this Dr. Archer.
All right. Good luck.
Okej, musimy teraz iść do biura naukowego Gentechu. No powiem wam, że Gentek to jest w sumie bardzo tajemnicza organizacja, no bo w sumie, tak jakby na to nie spojrzeć, w ogóle nie wchodzimy do, czy no wchodzimy teoretycznie do ich budynków, <clears throat> ale żeby sprawdzić, jakie oni tam badania prowadzą, to właśnie ciężko mi to będzie wytłumaczyć, bo niby widzimy ich badania, efekty ich badań, ale jak to wygląda w tej mikroskali, że tak powiem, jak to wygląda, jak oni tworzą tego wirusa, dlaczego oni tworzą tego wirusa, kto im to zleca, no.
Ballista 4-4, Koenig's first group has touched down at Site 1. What's your ETA?
Castle, this is 4-4. We are 5 mics out. Over.
Quit sitting on your throttle and move some ass. We've already lost too many of these guys.
Okej, następców Koringa. Boję się, towarzysze, że co? Że to będą ewole. Trochę mnie to niepokoi, bo to mogą być w sumie ewole. A jak go tak zwalić z dachu, towarzysze? W sumie mogłoby to się udać, tylko niech oni zwrócą do takiego zwykłego toku. Okej, musimy tutaj przeskanować, bo jednak ten jeden człowiek będzie ważny. Kto się na niego patrzy? O, no, nikt się na ciebie nie patrzy. Więc już jeden będzie wolny. Teraz drugi też powinien być niedługo wolny. Ojej, tutaj jest wykrywacz.
Okej, może teraz... No, mam cię. Mam cię, mam cię. Tutaj uciekniemy troszkę, żeby nas nie wykrywało. No i ciebie teraz z górki będziemy mieli. No i tego najważniejszego towarzyszy. Niech on tu podejdzie. <clears throat> No chodź tu, chodź tu. Mogę tu przejść tak tyłem? No, tak średnio, z tego co widzę. No chodź, chodź, bo ja nie chcę przy tym do tego... Chociaż mogę podejść do tego skanera. No dobra, towarzysze.
Castle, we have an unknown hostile. Engage the hostile, 4-4. Maintain position and wait for Ballista 4-4.
Oh my God!
Okej.
Where's the helicopter? I got...
Site 1 is compromised. I don't know how he knew it, but it was Heller.
Heller cannot get to Site 2. Do not fuck this up, Lieutenant.
I'm already on it, sir. Let's roll!
Father, this little bitch, Lieutenant Riley, he's second in command under Rooks, right? If I were to take his place, bet I could get a whole lot of useful information.
You do what you need to do.
Mako 1, this is Castle. Change of mission. James Heller is in the grid. Set up a full zone perimeter and report all sightings. I want this cocksucker in a fucking body bag.
Okej, towarzysze, myślę, że w sumie, jakby się nam udało właśnie tego porucznika Rooksa, no zabić, to by na pewno by było przydatne.
Come out, come out, little man.
Castle, we've got a hostile. Request reinforcements. Hold your position. My unit is Oscar Mike, ETA 4 mics.
Wybaczcie, towarzysze, że ja jestem cicho w takich momentach, ale po prostu chcę wam pozwolić posłuchać tych...
Where you at, soldier boy? You gonna make me break all your toys? Or you gonna come out and play?
Castle, this is Hammerhead 3-1. Mako 1-2 is off-grid. Possible casualties. Over. Fuck. 3-1, keep your heads on a swivel. Red Crown, this is Castle. We have contact with Heller. Requesting air support. Over.
Castle, this is Red Crown. Ballista 2 is Oscar Mike to your position. Over.
Wybaczcie, towarzysze, właśnie, że jestem cicho, ale po prostu chcę wam pozwolić posłuchać tych dialogów, no bo według mnie one są akurat bardzo ciekawe, przynajmniej według mnie.
Ah, come on! Where are you?
Castle, this is Ballista 2-1. Tango Primary has destroyed Hammerhead 3-1. Over.
Ballista 2-1, engage. Do not lose visual on him. Red Crown, this is Castle. Request additional air support ASAP. Everything you got.
Castle, this is Red Crown. Confirming. Ballista 2-3 is Oscar Mike.
Okej.
Over.
Na razie, towarzysze, już się zajmujemy niszczeniem drugiego znaczy no, w sumie to trzeciego nawet czołgu.
I
Castle, this is Ballista 2-1. Tango Primary has destroyed Hammerhead 3-2. Over.
Ballista 2-1, engage Tango Primary.
Okej.
Engage Tango Primary. Don't lose him! All ground troops, provide support for remaining Mako and Hammerhead units.
All right, there you are. Not so tough now, are you, Riley? Where's your sedatives and your plate glass window, huh?
Okej.
Where's your closet full of zombies now?
Jesus Christ! Somebody kill this psycho! You fucking freak! Rooks is gonna kill you!
Not if he thinks I'm you.
Riley, you turn up any intel on Koenig's location?
I'm afraid not, sir.
He had full access to all of Gentek's white light stores, and a couple of times he deliberately concealed what he was doing. Makes me question him and his crew.
Okej, towarzysze, no ja po prostu nie odzywałem się z tego powodu, no bo jednak uznałem, że to będzie, znaczy, no, że po prostu miło będzie, jak posłuchacie sobie tych dialogów, no bo jednak dialogi dają tam wbrew pozorom dużo, jeżeli chodzi o <clears throat> informacje związane ze światem gry i ogólnie tego typu rzeczami. A ja na razie póki co, towarzysze, próbuję uciec i udało mi się właśnie to zrobić.
Castle, this is Checkmate. Where the fuck are you?
Time to test my acting skills.
Copy. This is Riley. I mean, Castle. Sorry, got a little crazy for a moment there.
No shit. Get your ass to a secure location and call me back. Dr. Archer is missing.
Roger that.
Father, Dr. Archer's missing. Blackwatch has no idea where she is, but she was working on that white light cure.
Madre de Dios. We have to find her.
<laughs> Wouldn't worry about it. Now that I got Riley's identity, Rooks will tell me anything I want to know.
Okej, towarzysze, więc udało nam się tutaj podszyć w Rileya. To jest prawa ręka? No można tak powiedzieć, to jest prawa ręka w sumie Rooksa. No towarzysze, myślę, że teraz dzięki temu na pewno zdobędziemy wiele przydatnych informacji. No i co, towarzysze, ja bym mógł tutaj wam dodać? No chyba będę wam musiał na razie podziękować, no bo tak szczerze więcej informacji nie zdobyliśmy. Po prostu udało nam się zmienić w Rooksa. No powiem wam, że ciekawie idzie już, towarzysze, fabuła już. Idziemy coraz wyżej, jeżeli chodzi o szczeble Blackwatch. Miałem już wielu tutaj naukowców pod swoim panowaniem, mogę chyba tak ująć, i dużo innych rzeczy. Ale najważniejszy jest oczywiście ten dowódca, którym jest Riley.
Więc co, towarzysze, myślę, że zobaczymy, co nam pozwoli nasza przemiana z Rileya, że tak to w cudzysłowie ujmę. Więc jak towarzysze, na razie dziękuję wam oczywiście bardzo wszystkim za oglądanie. Zapraszam was oczywiście do subskrybowania, komentowania, lajkowania. Oczywiście zapraszam was do klikania w dzwoneczka. Dzwoneczka, dzwoneczku. Nie wiem, jak to się odmienia. Nieważne, towarzysze. Zapraszam was oczywiście do klikania w dzwoneczek i towarzysze, wyczekujcie moich następnych odcineczków z Prototype'a, bądź oczywiście z mojej kochanej serii Polak Węgier Dwa Bratanki, która oczywiście jest prowadzona na kanale, ale myślę, że sami już dobrze widzicie tą serię, no bo jednak ona się pojawia już od 2 tygodni. 21 odcineczek jest teraz około, 20, no coś tego typu, towarzysze. No więc jak mówiłem, widzimy się w następnym odcineczku, towarzysze. Na razie, cześć!